Cześć, witajcie w kolejnym filmiku z serii A co to? Dzisiaj zrecenzuję dla Was plastelinę pływającą w wodzie. Zapraszam do oglądania. Tak się prezentuje opakowanie z przodu, z boku. Tutaj mamy kolory, które są w środku i z tyłu. Jestem pewna, że ta plastelina na pewno pływa w wodzie. Jednak zastanawiam się, czy zwykła na pewno nie potrafi pływać w wodzie? Tak się składa, że mam szklankę wody oraz zwykłą plastelinę. Wezmę obojętnie jaki kolor, na przykład zielony. Rzeczywiście zwykła plastelina od razu wpada na dno i jak widzicie nie unosi się. Jeśli się zastanawiacie, po co mi aż tak duże opakowanie plasteliny, skoro lepię z modeliny, to już Wam wyjaśniam. Otóż będę tej plasteliny używać do robienia animacji poklatkowej. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, to zapraszam Was do obejrzenia filmiku, w którym recytuję wiersz o tytule Złota Rybka. Link będzie oczywiście na ekranie, jak i w opisie tego filmiku. Ok, wiemy, że zwykła plastelina na pewno nie pływa w wodzie, zatem nadszedł czas, by sprawdzić, jak poradzi sobie ta plastelina. Plastelina w środku znajduje się w takim przeźroczystym opakowaniu. Jak widzicie, jest podobnie podzielona jak Fimo, z tym, że jest oczywiście dużo mniejsza. Kolorów jest dziesięć, także jest ich całkiem sporo. I zaraz sprawdzę, czy ta plastelina rzeczywiście pływa. W dotyku ta plastelina jest bardzo miękka i bardzo lekka, muszę przyznać. Jej wadą jest to, że jak widzicie, klei się trochę do palców i nie jest to zbyt przyjemne. Myślę, że może to troszkę utrudniać lepienie. Wrzucę teraz plastelinę do wody i zobaczymy, czy pływa. Jak sami widzicie, plastelina unosi się na wodzie. Sprawdzę teraz, czy ilość plasteliny wpływa jakoś na unoszenie się jej w wodzie. Dodam trochę więcej plasteliny do tej kulki i wrzucę ją znów do wody. Jak widać, nadal się unosi. Gdyby dać całą kostkę, też. Myślę, że jest to całkiem fajna plastelina, jeśli lubicie na przykład robić jakieś zwierzątka typu żaby, ryby, które mają się unosić w wodzie.
Zauważyłam jednak, że po wyjęciu z wody nie klei się tak bardzo do palców, zatem myślę, że trzeba ją troszkę zwilżyć wodą przed lepieniem i wtedy ona traci te swoje lepkie właściwości i łatwiej będzie można z niej lepić figurki. Na moim kanale na pewno ją zobaczycie, jeśli będziecie oglądać serię, w której recytuję wiersze, ponieważ to właśnie w niej będą się pojawiać animacje poklatkowe. Jeśli podoba Wam się ten film, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i napiszcie mi, co sądzicie o tej masie. To wszystko na dziś, trzymajcie się, cześć!